Ja? Żebym ja coś powiedział. Nie, chyba trzeba kliknąć tak czy siak raz.
Tak, możesz powiedzieć do inżyniera.
No, musi być kliknięte.
Siema. <laughs> Proszę bez lagów, proszę nie zlaguj mi się. Ale switchback.
No, żart!
Wow!
Szymon! No to nie.
Ty, Karpik, jedziesz z złamaną ręką w drugi.
Trochę się rozwaliłem, ale dobrze, jedziemy dalej.
Widziałem.
Pik może nie, ale... Chyba nie mam nagrywania włączonego, więc muszę uważać w trakcie walki.
No zapiszę powtórkę po wyścigu.
Co to miało być? Nie, dobra. Wierzę w niego. Jak mnie wypchnął.
O, DRS-u nie ma. Co on zrobił?
Ej, zamiast biegi do góry, to ja w dół. Ale dobrze, jedziemy dalej.
<laughs>
O kurde, dostałem warninga drugiego już. Oj. <laughs>
Ale tak mi... Ej, Tex, jak mnie wyprzedzisz, to ci łamię rękę.
Nie.
<laughs> Dobra.
Ej, a powinno być zakazane wyprzedzanie niepełnosprawnych. O kurde, no i ściąłem.
A w pit stopie też masz Ej, Karpik,
Ej, Karpi dawać ci DRS-a?
Ale to nie ja, to jest Yahoo.
w pit stopie też masz niebieskie miejsce do parkowania?
Jak?
U mechaników?
Ej, powinien mieć. O, ale przestrzelił.
Dobra, ja ci będę dawał DRS-a, żebyśmy robili taki teamplay. Żeby wymienić drużynę.
Sorry, tak jak cię wypchnąłem, ale... Nie mam ręki.
A teraz ciągle będzie na rękę.
Dobra.
No.
Weź sobie split streama.
Ej, nie dawaj mu... Co ty głupi jesteś? To ja potrzebuję.
Uderzam.
Super,
No bije... Leżą to...
I ale bym się teraz w ścianę wjebał. O!
Ale ja się wjebałem.
O kurwa.
Jest!
Ej, jesteś przede mną?
Przez ciebie.
No bez żartów, że mnie wyprzedziłeś.
Ale to przeze mnie?
<laughs> W tym momencie XD.
Ja cię wepchnąłem w tą ścianę, czy
Ej, ale...
Nie.
sam...
Sam ciebie, bo myślałem, że w ciebie wjebie.
Aha.
Się zjechać, nie zjechać.
No ja myślałem, czy nie zjechać, bo ja miałem hardy,
A jak jestem samochodem...
To jest 12.
ale...
A ja mogę się oddablować, czy nie? Jak jestem samochodem bezpieczeństwa?
Tak.
Tak, tak, tak.
Jedź, wyprzedzaj tego SCK.
No jeszcze nie, poczekajcie, bo
No ja pierdolę.
jeszcze to pokręcę.
Ja już mam lód.
To tak przed linią mety.
Zamiast opon to ja mam dwa zimne plastiki.
Kurde, zorientował się. Nawet.
No, ale Infinity jeszcze lepiej złapał.
<laughs> Tak?
Mogę już wyprzedać? Nie mogę! Bez jaj.
Oj, oj, łom, łom.
Nie ma go.
O, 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 o. No, pozdrawiam.
O.
Nie no.
Dobra.
A no tak, bo on był wyeliminowany.
Grek od ma. Widzisz taksi?
No, widzę właśnie.
Jadę wyścig wyrzutem. Wjeżdżam do pitu i co będzie, to będzie.
Sorry, ja cię za te wszystkie zgłoszenia tak cię zgłoszę, że się nie pozbierasz. Czemu Szymon jedzie poza torem? A ja przyrzekam, że ja się boję za nim jechać. Bo jeszcze bieg sobie zredukowałem zamiast do góry.
<laughs>
Tak jak w Oplu, jak się zamiast ten trójki jedynkę wbije. Nie no, co to są za zmyłki, chłopie Szymon.
Dobra.
Try to stay with them. They might make a mistake and we could still regain the position.
Jaka jest szansa, że w tym wyścigu będzie safety car?
Duża. Póki ty nim jedziesz.
No tak, ale to. Dobra.
Nie no, Gąsior widzę, że ma problemy, więc może być, ale... To jest ciężko się rozwalić, tak szczerze. Jest ciężko, no. Niełatwo.
A wcześniej safety car był przez tego Wojtkowskiego?
Mhm.
Kurde. Panowie, to może troszkę intensywniej zagrać z tyłu.
Dopiero teraz się hard nagrzały.
Ej, ja się bawię w Ankolo z Rivalsów.
No. Świetnie.
Czy co, będziesz pierdolić głupoty przez cały wyścig? Nie być.
Nie, będę kary zbierał dla wszystkich.
Aha, to dobra. To tak może.
O, banan zrobił.
A, banan jeszcze jest. To też jest nadzieja na SCK.
No właśnie.
O, dobra. To będzie rynek Estek, tylko nie wiadomo kiedy, ale będzie. To się nie musisz.
Ja mam walkę z bananem tutaj.
Nie musisz się martwić jak coś, bo...
Może nawet go objadę zaraz. Ty, będzie wyprzedzenie.
Kurde, no nie będzie podium. Ja ich nie dogonię już. Tego jeszcze nie dojadę po oponach.
Dobra, koniec wyścigu, retire.
Czemu? Co się dzieje?
Ciężko to opisać słowami.
No co się dzieje? No nie wiem, masz rozwane skrzydło, nie da się jechać, czy...
A no już chciałem. Dobra. Dobra. Nawet tego nie mogę sklipować, bo mam klipy wyłączone, ale czego.
Wy idioci.
Ej.
Co wy robicie?
Wy idioci.
Ej,
Nie, nie, nie. Teraz na tych hardów to nie ma co zjeść. Jak pozycja ważniejsza na pewno.
Nie, zwłaszcza, że ja nie mam medów.
Mhm. No medy nie dojechały do sumie.
Ruszaj już, Jachu. To jest rozkaz.
Wam?
Ruszaj już.
Dobra.
No Infinity, co ty robisz?
Green flag.
Nie, to też leci na skargę. O kurde,
Kurde.
O!
przepraszam!
To na pewno leci na skargę.
Strasznie cię przepraszam, Texi. Strasznie cię przepraszam. Zaraz się już nie odwołam od trójki.
Wow, te płocie prosto we mnie.
Bo jakoś strasznie, strasznie szybko zahamowałeś. Ja nie byłem gotowy.
Okay, no issues with tyre wear for now.
Dobra, jadę jedną ręką, okej?
Keep taking care of them.
Okay? A on na zakrętach tak zamula.
Stewards have now enabled DRS. DRS is now online.
O, kolejne ostrzeżenie. No to dobra, to ja zaraz szóstkę łapię.
Bardzo mi przykro z tego powodu.
Lekko go pacnąłem. O, Infinity wjeżdża w Szymona. Czy mi się wydawało tylko? Dobra, gdzie jest pomiar? A tam. Kurde. Lordy, poczekaj na mnie.
Dobra.
<laughs>
No, ale jeszcze nawet się od tej trójki nie odwołam.
Waiting activated.
Ja się jeszcze mogę odwołać, bo nie dostałem żadnego ostrzeżenia oprócz tych trzech.
No ja dostałem, bo taksi mi zajechał drogę, jak go wyprzedzałem.
Good job. Nice overtake.
No, taki właśnie jest.
W zamian? To czy masz Infinity'ego? O, szóstka.
No.
O,
Oj, oj, oj.
A najlepsze jest to, że ja straciłem czas, bo po prostu nie wyhamowałem do zakrętu przez tą jedną rękę, bo ja mam problem z redukcją biegu.
Tokio. Jak się tłumacz, się tłumacz.
Dobra, no to to była moja wina.
Kurwa.
Dobrze, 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 ja tam... Ładne słowo.
O, banan, co on tu? <laughs>
O, DRS mi będzie dawać! Tak jest!
Dobrze. O, no.
Nie puszczaj mnie pana. O, to było.
No, drifcik był.
No.
Myślałem, że tak chodzi.
Prawie drift, prawie miałeś kiss the wall. A raczej fuck the wall.
O, jakie słownictwo.
Mój stream mogę, kurwa.
Dobra, mam nadzieję, że się nie pomyliłem z tym oskarżeniem teraz, ale...
Jest.